Cześć moi drodzy! W poprzednim odcinku opowiadałam Wam o tym, jak wyszywać pojedynczą nicią i na końcu wspominałam, jak można wizualnie poprawić oba te płatki, zarówno ten wyszyty podwójną, jak i pojedynczą nicią. I dzisiaj to pokażę. Natomiast zanim zacznę, to chciałam Wam jeszcze pokazać to, jak wygląda duży haft podwójną nicią, kiedy jeszcze nie jesteś w pełni, że się tak wyrażę, biegły w tej technice. A mianowicie, mam nadzieję, że to widać, że nie odbija mi się tu okno. Okno mi się niestety odbija, bo to jest za szybą, za pleksą. Ale podjadę bliżej. Ten kot jest wyszywany w całości podwójną nicią. Widzicie? Te ściegi, no bądźmy szczerzy, tyłka to nie urywa, szału nie ma. Ja go robiłam wiele lat temu. To był jeden z moich pierwszych, to był mój największy, pierwszy największy haft. I o ile całość, jeszcze nie miałam wtedy tylu kolorów, co bym chciała, więc ograniczoną paletę miałam, jest wyszyta podwójną, to tutaj przy oczach te włoski to są dodane pojedynczą nitką. No, manewrowanie tym nie jest proste. Dół to taka moja fantazja na temat. Nie wiedziałam za bardzo, jak tego kota zakończyć. Uszy też są, te linie, te kłaczki w środku są też wyszywane już jedną nitką. No ale większość to widać, że to jest podwójna nić. No i to jest, kochani, format A4. Spore. Dla odmiany pokażę Wam jeszcze, też niestety jest za pleksą, w związku z powyższym będzie się odbijało światło, kotka, którego robiłam parę lat później. O, już Wam tu wyostrzam. To jest karakal, taki afrykański ryś, lis. No ale na co chciałam zwrócić uwagę? Chciałam zwrócić uwagę na to, że tutaj na pyszczku, na policzku to jest nić pojedyncza, bo te włoski są krótsze, takie delikatniejsze, cieńsze. Natomiast tutaj na szyi, gdzie ten włos już u zwierzęcia jest grubszy, dłuższy, jest nić podwójna z dokładką pojedynczej, która imituje takie niesforne włoski. Do tego jeszcze tu zrobiłam mech, gałąź, no ale to już nieistotne w tej chwili. Ucho też jest robione pojedynczą nitką.
Można zatem i pojedynczą, i podwójną ze sobą łączyć. To jest oczywiście bardzo wygodne w dużych pracach. Ten karakal, o pyk, to też jest format A4. Dodatkowo jest na pomalowanym przeze mnie materiale. To jest ten sam drelich, na którym pokazuję cały czas, jak haftować. Natomiast ja go jeszcze wzmocniłam farbą. To ma być niby sawanna jakaś tutaj, jakieś drzewko. Zatem widzicie, że nie trzeba się trzymać jednej metody. Można świrować, można się bawić. Na koniec jeszcze karakalek i wracamy do naszego kwiatka. Dobra, kwiatku, wracaj. Momencik, ustawię. Ok. No i tak jak wspominałam, będziemy teraz wizualnie poprawiać płatek wyszywany nitką podwójną. Można to zrobić na dwa sposoby. Ja pokażę dzisiaj jeden, a mianowicie dołożymy ściegi pojedynczą nicią koloru ciemniejszego, czyli konkretnie tego, bo będziemy się skupiać na tym przejściu. Zasada będzie dokładnie taka sama. I wybieramy sobie miejsce dowolne do wbicia. To nie ma większego znaczenia, gdzie to zrobimy. I po prostu w niektórych miejscach tą pojedynczą nitką przedłużamy tak jakby ścieg wcześniejszy. Do takiego momentu, do którego uważamy, że chcemy. Możemy zaszaleć i bardzo głęboko wsunąć się tym ciemniejszym kolorem w ten jaśniejszy, a możemy delikatnie, tak tylko symbolicznie. Ja wybrałam akurat ten ciemniejszy, ponieważ uznałam, że za dużo jest tego jasnego. Ale można zrobić w drugą stronę, wziąć ten jaśniejszy i wejść w ten ciemniejszy.
A można zaszaleć i oboma. I najpierw wziąć jaśniejszy, <coughs> przepraszam, a później coś jeszcze poprawić ciemniejszym. I tych ściegów wcale nie musi być dużo. Tu nie trzeba przesadzać. Po prostu obserwujemy, jaki jest efekt. Ja tu jeszcze ten jeden poprawię, bo się zgubił między tymi jasnymi. O, tu gdzieś go wbiję. I czy nam się ta wersja podoba, czy nie podoba. Decydujemy, poprawiamy albo zostawiamy. I jak mówiłam, można jaśniejszym wejść w ciemniejsze. I ja tutaj też sobie tu w drugiej połowie sobie tu spróbuję wejść w ten ciemnoróżowy głębiej. Wiadomo, to są ćwiczenia, więc naprawdę można się bawić, kombinować. Nie wiem, czy widzicie, że troszeczkę się zlały te kolorki. Tutaj jeszcze dodam obok może.
Tak jakby się ujednoliciły. To przejście jest zdecydowanie z tej strony łagodniejsze niż tutaj. Ja może jakoś spróbuję to jeszcze przybliżyć. Nie wiem, co na ten temat sądzicie. No taka jest moja rada. Można potem jeszcze kilka ściegów dodać. Może żeby tak się to nie rzucało w oczy. Drugą strategią jest wzięcie koloru pośredniego. A ja sobie teraz kamerą robię cień, no ale dobra. Rozjaśnimy to w sposób sztuczny na samej kamerze. O. Można wziąć nić koloru pośredniego pomiędzy tym a tym i wpleść ją tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, według producenta to jest kolor pośredni pomiędzy górnym a dolnym. I teraz zrobię ten sam zabieg, który zrobiłam przed chwilą kolorem dolnym, tym o tutaj, ale tym pośrednim. Sama jestem ciekawa, jak to w tej chwili wyjdzie, ponieważ rzadko używam tego manewru. Zazwyczaj staram się dobierać odcienie jak najbardziej zbliżone. No ja się sugeruję zazwyczaj zdjęciem poglądowym.
No nie wiem, jak to widzicie, jak się to Wam podoba. Może z większej odległości będzie lepszy efekt. Ta połowa jest bardziej rozmyta. Tutaj jest kontrast, bo wchodzą jeszcze, pojawiają się te ciemniejsze ściegi. Jeżeli uważacie, że to za mało i powinnam pokazać na całym rzędzie, to napiszcie w komentarzu i ja to zrobię. Wyszyję jeszcze jeden fragment podwójną nicią, innymi kolorami, na przykład błękitami. One też są fantastyczne i jest ich dużo odcieni w każdej gamie, niezależnie od firmy. I wtedy jeszcze raz zrobimy taki eksperyment. Jeżeli chcecie, nie ma sprawy, ja jestem otwarta. Natomiast teraz skupimy się na tym płatku robionym nicią pojedynczą i nie wiem, czy to widać na filmie. Ja to widzę na żywo bardzo wyraźnie, że płatek robiony tą podwójną nitką, nawet jeżeli po tym, przepraszam, ale kot mi chyba dorwał się do worka ze śmieciami, muszę lecieć i... Tak jak myślałam, moja jednooka kocica postanowiła pałać miłością do worka na śmieci. Co dziwne, to jest worek ze śmieciami plastikowymi, tam są puste butelki po wodzie, mleku i innych takich, więc chyba chodzi jej o zapach worka. Wracając do tematu, nie wiem, czy wy to widzicie, ja to widzę na filmie. W każdym bądź razie ten płatek wyszywany podwójną nitką, on jest taki bardziej mięsisty, taki wypukły. Natomiast ten jest taki płaski, jakby przyprasowany. A ja go tylko przyprasowałam tak naprawdę palcem, żeby ściegi wyrównać. Tego się tak nie bardzo da. W każdym bądź razie mam tutaj nawleczoną nitkę pośrednią pomiędzy tym, tym jasnym, zahaczyłam się, tym jasnym, a tym mniej jasnym. <laughs> I spróbuję też połowę płatka tak jakby dorobić. Uzupełnić troszeczkę kilkoma ściegami te kolorki. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Może być fajny, może być niefajny. Tak naprawdę to zależy też, co chcemy uzyskać. Jeżeli chcemy uzyskać jedwabistą gładkość, to każdy kolejny ścieg dokładany na poprzednie jest trochę bardziej wypukły, nie chowa się tak pomiędzy nimi. Natomiast jeżeli na przykład wyszywamy sierść albo pióra ptasie, no to wiadomo, one są niesforne, są jakieś takie czupurne. Fajne słowo, czupurny. No, tutaj w ogóle miałam przerwę, teraz ją właśnie zasłonię. Powiem wam, że czasami jest tak, że masz 500 kolorów, czy tam odcieni, zwał jak zwał, a tego jednego niepowtarzalnego nie można znaleźć. I tego akurat jednego brakuje wśród tych 500. Krzywe ściegi robię. Masakra. Nie wiem, jak teraz pójdzie. No, trochę lepiej. Ale też szału nie ma.
Siedzę trochę pod kątem do tamborka, bo jest aparat, jest telefon z kamerą. Ale no, powiedzmy, że to jakoś tak. Jak sobie przetrzecie to ładnie trochę palcem, trochę pazurkiem, to on się tak jakby przytula do siebie, znaczy przytulają się ściegi. No i tak to wygląda. Dołożyłam ten pośredni. Jeszcze można by gdzieś tu pociągnąć, bo tu jest, widzę, jeszcze takie miejsce. Jakaś luka się pojawiła, ale to są już, wiecie, niuanse. W każdym bądź razie to, co chciałam przedstawić, to mniej więcej tak wygląda. No i mamy połowę, do której jest dodana nić pośrednia. No a tu jest połowa, do której nic nie dodawałam. No i jest różnica. Poczekajcie. Znowu będę walczyć z kamerą. Ha, ha, ha. No jak? Jest różnica? No ja widzę. Może dlatego, że ja robiłam. Może powinnam mieć światło z innej strony. Teraz jeszcze spróbuję tą samą nitką, tą, którą już jest zrobiony rząd, tą ciemniejszą, wjechać dalej w tą jasną. Tylko znowu przydałoby się robić proste ściegi, a nie tak jak ja tutaj. Wybaczcie, muszę sobie na nowo nawlec. Jest. Powiedzmy, że idzie tak.
I jeszcze jeden tutaj. Gdzieś po środku. No i tak to się prezentuje. Sami ocencie, czy lepiej, czy nie lepiej, czy nie warto. Na pewno im mniejsza różnica w odcieniach, tym ładniej prezentuje się ostatecznie haft. Natomiast, tak jak wielokrotnie powtarzałam, to wszystko zależy od tego, co się nam podoba. Jeżeli ktoś lubi ostre przejścia i kontrasty, super. Jeżeli ktoś lubi delikatne przejścia, prawie niewidoczne, no to musi się zaopatrzyć w całą gamę nici, gdzie te odcienie różnią się od siebie bardzo nieznacznie. Pokażę Wam na przykładzie, a tu wyjdę, żeby mi igła nie udziabała. I teraz tak. To jest odcień drugi. To jest odcień pierwszy.
Są zbliżone, aczkolwiek wiadomo, który jest intensywniejszy. A najlepiej by było, i ja nimi wyszywałam na początku. To jest ten górny, który się prawie nie odcina od tła i ten drugi, no niech będzie, że wrzosowy. Ale nam producent, moi drodzy, daje jeszcze odcień pośredni. I najlepiej by było, jakbyśmy, wyszywając tego płatka, użyli ich wszystkich trzech. No a potem ja wykorzystałam dwa zbliżone odcienie, ale kontrastowe w stosunku do tego, który był wyżej. Nie będę szukała pośredniego, aczkolwiek jeżeli chcecie, to zaraz poszukam. A? Widzę, że nie ma. Widzicie po numerach 601, 600, 599. Spada to w dół, czyli szło od ciemnego do jasnego. Czyli pomiędzy, i tu producent trochę dał chyba ciała. Pomiędzy 601 a 600 nie ma nic pośredniego, a moim zdaniem powinien być jeszcze pośredni odcień, tak samo jak między 601 i 2 i 3. Bo tu jest niewielka różnica. 599 a 600 jest niewielka różnica, ale już między 601 a 600 jest bardzo duża, moim zdaniem. Na tyle duża, że może być trudno zrobić płynne przejście, jeśli się nie ma doświadczenia. Znaczy ja bym się tym generalnie nie przejmowała, ponieważ ja mam dosyć lightowe podejście do haftu, to nie jest chirurgia na mózgu. Neurochirurgia, czyli tak. Ja się lubię bawić kolorami, ale im więcej ma się odcieni w swoich zasobach, tym większe możliwości. Na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało. Postaram się ustosunkować do nich w kolejnych filmach. Jeżeli macie jakieś prośby, żebym coś pokazała, to bardzo chętnie. Zaznaczam tylko, że nie jestem biegła w innych ściegach haftu. Ja wiem, że tych ściegów jest 1 502 900. Bawiłam się nimi kiedyś. Są jakieś węzełki, kluseczki zwane makaronikami. Dobra, makaron, kluski, dla mnie to jedno i to samo. Natomiast nie mam w tym wprawy, więc tutaj niestety chwilowo nie pomogę, ale jeśli tylko chodzi o dobieranie odcieni, o prowadzenie nitki w hafcie cieniowanym, czy może jeszcze raz pokazać zasadę, może na grubszych pasmach, może na kontrastowych kolorach, to nie ma problemu, bardzo chętnie to zrobię.
bo chcę Was tego nauczyć, zarazić, powtarzam się z tym zarażaniem, ale wzbudzić Was sympatię i miłość do tej techniki i wszystko jak najlepiej wytłumaczyć. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Ode mnie to dzisiaj tyle. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Pa, pa!